Nie wiem, to jest po prostu jakaś tragedia, że oni tak robią.
Tacy
Cały czas, nagminnie, non stop.
dwa plus dwa, ostatecznie zatrzymani na Mission Row.
Ja nie wiem, tak szczerze, ci obywatele są pizdami trochę,
E, komu młody Simba
pięćset
bo nie
opierdalamy dupę?
trzynaście reaguje na ostatnią trzydziestkę szóstkę.
rozliczają tych policjantów w żaden sposób, którzy odpierdalają takie bagno. No kto jak nie, kurwa, gangsterzy powinni to rozliczać. Jak ma się jednostka zmienić, skoro od strony, kurwa, obywateli przestępców jest przyzwolenie na takie zachowania? Oni tylko ich co najwyżej nawyzywają, ale nikt nie porwie takiej policjantki, która kurwa codziennie wali tasera i zakuwa pięćdziesięciu gości i wpierdala do więzienia bez gat.
Nelsonowi? Ale ja Nelsonowi nie, odpie- nie opierdalam dupy. Ja mówię o, ja mówię o policjance, nie o Nelsonie.
Oni ją powinni kurwa na, nie wiem, godzinę czy dwie wziąć kurwa na tortury jakieś człowieku i by się zmieniła, jak nie, to do skutku, no.
<laughs>
No ale legitnie, no kto ma to zrobić?
Prosimy wsparcie jednostki na wołaniu.
No policjanci sami ich tego uczą, kurwa, przecież Nelson tego uczy.
No, coś w tym też jest czasami.
Kobiet. Czasem można takiego gościa zrobić, no ale jak jest odlepcem jakimś albo inne jakieś powody, które na to wskazują.
No kurwa, ruszyłeś się.